Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek z rozkręcania biznesu. Wita Was nasza Oliwia, dzięki której będziemy, no postaramy się na pewno zdobyć 5 gwiazdek naszego biznesu. Więc no, mam nadzieję, że się uda. Troszeczkę jest zmian ze względu na to, że troszeczkę już tu zmieniłam. Mogliście troszeczkę zobaczyć już we wcześniejszym odcinku, gdzie robiłam ten misje tygodniowe wydarzenia. Troszeczkę tu pozmieniam, jeszcze nie wiem, czy to tak docelowo zostanie, bo jakoś tak teraz mało miejsca mi zostało. No ale gdzieś musiałam tą łazienkę i gdzieś tutaj wejście też musiałam zrobić, więc zaraz tam zejdziemy do piwnicy, bo tam właśnie jest całość do gotowania. I tak, tutaj są stoliczki i tutaj też będzie można sobie po prostu kupić, no bo już nie miałam gdzie tego za bardzo, no, umieścić tak na dobrą sprawę. Tutaj są książki, chciałam, żeby zostały te książki mimo wszystko, żeby można było tutaj przysiąść sobie, usiąść, poczytać i coś kupić. No i myślę, że czas też <laughs> kupić, zatrudnić nowego pracownika. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, no bo mamy 2800, ale to dlatego, że w sumie jak właśnie robiłam tę misję, to 5000 wpadło. Także spoko opcja akurat to była dla nas. No i tutaj są takie malutkie świeczuszki z takim wazonikiem. I to jest z CC. Miałam nie używać za bardzo CC do tego, przynajmniej jakby do tej części, gdzie rozkręcamy ten biznes. No ale myślę, że to lepiej wygląda. One takie bardziej jakby są na zewnątrz, te stoliki szczególnie, niż właśnie te. A z pakietu chyba właśnie są nieciekawe te stoliki. Właśnie też mają serwetę, a te nie mają serwety, więc myślę, że tak jest lepiej. No i lecimy zobaczyć, jak to wygląda. No kuchnia na razie prezentuje się tak. Jest niebieska. Dlaczego niebieska? Nie wiem w sumie <laughs> dlaczego niebieska, ale stwierdziłam, że może być niebieska. No i tutaj właśnie mamy te do babeczek. No bardzo chciałam właśnie, żeby było te do babeczek, ze względu na to, żeby ona mogła szybciej te pieczenie ogarniać niż w tej kuchence. Znaczy w piekarniku, no wiadomo. Tutaj coś nam się psuje, będzie trzeba to wyrzucić. I no prezentuje się to na razie tak. Może jest trochę surowo, tak nie do końca może jakoś super przytulnie. Może potem to zmienię, może potem zmienię to w ogóle jakby kolorystycznie. Na razie jest tak, myślę, że jest ok, no bo możemy już sobie tutaj takie rzeczy ogarniać. No jest 17, prawie 17, no prawie 18 i myślę, że jest czas, żeby coś właśnie tutaj popiec, tylko ok, to jest gotowanie, czyli rób wypieki mamy tu. Mamy pieczenie właśnie na 5. poziomie i na tym mi zależało, żeby było i nie mamy ciasta. Więc musimy zrobić ciasto. Szkoda w ogóle, że te ciasto nie wiadomo jakie potrzeba, bo są tu dwa ciasta, są tak samo nazwane. Uważam, że to jest trochę tak no słabo zrobione, no bo te i te i nie wiadomo, które tak na dobrą sprawę potrzeba, więc idź, Oliwia. Tutaj troszeczkę musisz pokucharzyć, żebyśmy mogli to ogarnąć i... Aha, no i tutaj właśnie mamy Może o tak. O, będzie lepiej się sterowało tą kamerą. To będziemy na pewno musieli wyrzucić tutaj jakieś zepsute jedzenie. To na pewno. Tutaj zrób, ogarnij temat. Tutaj ci się robi, przez ten czas będziesz mogła wyrzucić to w sumie, ok. Jejku, czemu mi tak ta kamera skacze? Trochę denerwuje mnie to. Ale dobra, tutaj sobie właśnie pozmywa, żebyś mogła to w sumie do tego kosza wyrzucić, no ale skoro nie chcę, żebyś rozmawiała, idź tutaj, bo my chcemy, żebyś ty to ogarnęła. Najlepiej to w ogóle jakbyś ty sobie to ulepszyła, żeby szybciej to robiło, bo to bardzo długo czasu zajmuje robienie tego ciasta. Okej, zrobiło się, więc weźmy to. Okej, mamy to zrobione. A czy ty możesz to ulepszyć? Szybki miks. O, ja bym chciała, żebyś ty to w sumie ulepszyła, bo to nam pomoże. Okej, to mamy ciasto, tu włożyliśmy i czy o te ciasto chodziło w ogóle? Rób wypieki? Nie, nie o te ciasto, czyli musimy zrobić te samej mąki. Okej, już tutaj kończę Oliwię, a więc przygotujemy składniki na ciasto, żebyś mogła zrobić to. Sypiesz mąkę i może szybciej teraz to się zrobi przynajmniej. Dobra, ale rób wypieki. A, może w ogóle jakieś cukierki po prostu zrobisz przez ten czas. Co możemy zrobić? Wszystko w sumie możemy zrobić. Truskawki nie mamy, a to ciekawe. I tutaj ananasa, okej. No dobra, to może zrób takie cukierki. Czego nam brakuje, że... No dobra, zrób może jedną porcję. Nie, dla rodziny. Dla rodziny chyba będzie lepiej. Bo wtedy więcej pieniędzy po prostu dostaniemy, jakby niż jakbyśmy mieli zrobić jedną porcję i potem to sprzedawać, więc... I no może tutaj te lody potem byś ogarnęła. Okej, możesz to zabrać i może lody byśmy jakieś tutaj ogarnęli. Aha, bo my nie wiemy. Smoczy oddech, sorbet tęczowy. 40, a te w ogóle 56. Okej. A przyrządź lody. Aha, bo my nie mamy tutaj, dobra. Nazwa, umiejętność. Okej. Wzięliśmy chyba te. No dobra. Będziemy robić takie najlepsze. Ciekawe, czy można je w ogóle sprzedać, więc od razu się sprawdzi to, czy to się nadaje. Okej, lody zrobione. Lody. Lizaki są zrobione. Teraz zabierzesz to. Okej, od razu włożymy to do lodówki, żeby nie zapomnieć. Potem znowu mi się zepsuje.
Choć może w tej grze się, w tej rozgrywce się nie zepsuło, ale no pewno nie jestem. Okej, sypiesz tutaj do tego jakąś śmietankę czy cokolwiek innego, jakieś takie rzeczy. No bo właśnie, bo w tych lodach jest albo w rożku, albo w takim kubku chyba, z tego co mi się kojarzy, bo rzadko w ogóle używam tego. Dobra, niech się robią te lody, też jakoś wolno to idzie. Jeszcze gofry oczywiście są. Oliwia, no, zostało ono już w jej wyposażeniu, okej. Ja bym chciała wiedzieć, jak to idzie w ogóle ze sprzedażą. Czy tak można je wystawić? A okej. I po prostu możemy to... No to spoko, po prostu tak to leżą. To chyba nie najgorzej. Tym bardziej, że można to sprzedać, to spoko. I no tutaj bym chciała, żebyś coś wypiekła, skoro już mamy tą mąkę przygotowaną, pączki z galaretką, na pewno to by było dobre, nie ma co. No ale możemy to zrobić w sumie, spoko, możesz tak zrobić. A ja bym chciała w sumie otworzyć tu. Otwórz. Okej, mąki mamy dużo, a ciekawi mnie, jak jest z cukrem. I malin też mamy dużo. A gdzie jest cukier? I cukru też mamy dużo, no to okej. Dobra, no to rób wypieki i coś jeszcze tutaj oczywiście. Szybko to idzie przynajmniej. Tak średnio jakościowo jest, no trudno, no ale musisz po prostu to robić, żeby było coraz lepiej, taka jest prawda. I tutaj może jeszcze ty byś lody przygotowała, albo może gofry, okej. Może przyrządzisz gofry. I jakie możemy tu gofry przygotować? Dowolna truskawka i granat, okej, czyli tego nie mamy, szafranu też nie mamy. A, to by trzeba było na ten festiwal się wybrać i tam wtedy kupić to i gotowe ryby i owoce morza. Okej, to też możemy zrobić, tylko my chyba nie chcemy na wytrawnie w sumie. Z jabłkami i bekonem, no tak. O, ale gofry z bananami i lodami jak najbardziej. Czyli takie różne rzeczy można tutaj już postawiać, żeby każdy mógł sobie to kupować i sobie jeść. To też jakoś normalna, no trudno. Tak musi być. Musimy to na razie popiec sobie. Ja tutaj mam oczywiście do pizzy jeszcze przygotowane, ale no pizzy na razie chyba robić nie będę, raczej będę starała się na tych słodkościach. O, okej, masz chwilkę tutaj, jak to się będzie robiło, więc nadal coś zrobimy. Bułeczki bez dodatków, może coś takiego, o, coś tego typu zrobimy, bardziej słodkie rzeczy. A to się robi w ogóle? Tak, chyba się robi. Myślałam, że to ma na jakąś czerwoną lampkę się świeci, czy coś. Wykonanie. Aha, okej, gotowy za 6 minut. Dobra. I ja bym chciała, żebyś ty zabrała to. Zabierz te gofry. Szkoda, ty od razu tego do lodówki nie kładziesz, no ale dobra.
Nie ma tragedii. O, okej, mamy zaraz 23, więc w sumie może pójdziemy zaraz spać, żebyśmy mogli rano wstać i zacząć sprzedawać. Wzięłaś to do wyposażenia, więc to schowamy. I póki jeszcze jesteś na siłach, to jeszcze coś raz byś mogła tutaj upiec, bo bardzo bym chciała, żebyś coś jeszcze upiekła. Pączki czekoladowe. Chyba tego nie robiłaś, więc zrób na szybko. Pączki czekoladowe już tu przyspieszę i przygotuję ci, co masz robić. Na pewno będziesz musiała skorzystać. Mam test ciążowy, bo no właśnie jak robiłam te wydarzenie, w sensie te zadania do tego wydarzenia, no to doszło do Barabara, więc jeżeli nie oglądaliście, to nadróbcie to, no bo tam trochę poromansowaliśmy z Wiktorem. No mam nadzieję, że ona w ciąży nie jest, mam tylko 1% na to ustawione, no bo nie chciałabym. I oczywiście Wiktor chciał w skrócie no z nami zamieszkać po tym Barabara, no ale no, nie chciałam, żeby on jeszcze tutaj nam chodził, no bo on ma swój dom, więc no Wiktor tak właściwie zajmuje się tatuowaniem, przynajmniej taki był tego zamysł, ale co on tak właściwie robi, to nie wiem, <laughs> ale wprowadziłam właśnie go do domu, gdzie jest właśnie studio tatuażu i teoretycznie nawet mu założyłam tą działalność, ale czy coś tam się dzieje? Raczej nie. Raczej wątpię, że tam on jakoś to tam otwiera i że można tam... Chociaż można było tam by się przejechać i zobaczyć, czy w ogóle to działa. No ale wprowadziłam go do takiego domu, powiedzmy, on jest bardziej kasiasty. No, coś tego typu. <laughs> No ale wiadomo, jakbyśmy mieli go wprowadzać, to bym nie chciała, żeby tam jakby kasa jego była, czy coś tego typu. I raczej, no nie sądzę, że będzie aż tak w ogóle długo trwała ta rozgrywka, ewentualnie to może potem będzie jakaś tam prywatna, powiedzmy, jeżeli tak by było. Szkoda, że nie mogę tego odchwaszczyć, skoro to nie jest w sezonie, bo to tak dziwnie wygląda, no ale trudno, jest jak jest. I tutaj też będziesz musiała, ale to już jak sobie wstaniesz. No i on właśnie ma te studio tatuażu, no i ma dość taką, no większy na pewno <laughs> dom niż to, no bo to jednak jest no dość małe, no ale też nie chciałam, żeby to było duże, też w takich dużych niekoniecznie dobrze się po prostu gra. A też ilość... <gasps> O nie! Halo! Czemu w ogóle alarm... Walcz... Dobra, co robimy? Co robimy? Czy walczymy z nim? Czy zadzwonimy na posterunek policji? Kurde, co mamy zrobić? Nie wiem, co lepiej jest zrobić. Ty no, dobra, może walcz z nim. Chociaż ty nie wiem, czy ty dasz radę walczyć, ale idź walcz. Walcz z nim. Znaczy z nią, bo to jest ona chyba. Ej, idź, idź. Ogólnie tu mam alarm i ja nie sądziłam, że... Nie, no. Wiesz, tylko co kupiłam te rzeczy. Ej. Dobra, zadzwoń lepiej. Może szybciej to będzie, zanim ty...
Wejdziesz. I co, on będzie stała ona? On się w bezpiecznym miejscu. Ej, już się boi? Serio? Nic nie tego? Ej, no to mega szybko. Ale w ogóle tego nie schowałam. Okej. Okej, oni tutaj walczą. Ona to w ogóle się nie spieszy. Mi się wydaje, że w dwójce to było tak, że to tak szybko. Że on tam jeszcze zdążył naukraść, jeszcze <laughs> zdążył uciec w ogóle. On jeszcze od niej dostał, serio? Co? I co, ona będzie sobie kradła? Nie, ucieka, okej, chociaż tyle. Co to za policja w ogóle? On se śpi, jeszcze ona go pokonała, no jakieś żarty w ogóle. Co, ty będziesz jeszcze nam kradł? Aha, oceniał, że ci się nie podoba, nie musi ci się podobać. A to jest Markus! <laughs> Nie no. Co tu się dzieje w ogóle? Ojej, Markus, to słaby z ciebie. Co za rozczarowanie, ucieczka włamacza przed policją. Co? Policja sobie nie poradziła? Oliwia nie może powiedzieć, że włamacz ujdzie to na sucho. No właśnie. No słabo, trzeba było sama Oliwka tam się rozprawić z tym włamaczem. Włamaczem? Włamywaczem. <laughs> Włamaczem. Włamywaczem, a nie tutaj zdać się. Upokarzające, włamacz mi się wymknął, nie poszło mi najlepiej, uważajcie na siebie. Ja pierniczę. Dobra, Oliwia, ty możesz już wstać, mamy rachunki do zapłacenia. Więc idź tutaj, opłać 1000? No dużo, dużo. Tutaj postawiałam już. Postawiałam te rzeczy, żeby można było sprzedawać. I tu bym chciała, żebyś otworzyła i będziemy sprzedawać, skoro tak przyspieszę troszeczkę. Okej, i idź tutaj. Idź, kochaniutka, please. Jeżeli możesz. I szał sprzątania? Nie, nie chcemy szału sprzątania, ale bym chciała, żebyś zmieniła strój, bo masz właśnie takie stroje swoje. O, będziemy w tym stroju. No i będziesz po prostu obsługiwać ty, kochaniutka, no bo no rachunki wpadły, a jednak musimy troszeczkę coś zarobić. 480 to nawet dobrze, tu 192, a ile za te gofry? 192. Gofry akurat ma wspaniałą jakość, no to tyle dobrze. Te nasze pieczone rzeczy niekoniecznie. No trudno. A czemu nie... O, ale tutaj coś masz, babeczki bekonowe. Aha, no bo to gotowanie, dobra. To może to w ogóle wyżej postawimy.
Szkoda, że tak w ogóle to nie jest równo, no ale trudno. I tutaj jeszcze coś mamy, 256. Czemu nikt do nas nie przychodzi? Ej, chodźcie do mnie, chodźcie. Się zastanawiacie jeszcze? A co tutaj panienka by chciała? Szybkie pytanie. Okej, budowanie przyjaźni to coś tam, coś tam, coś tam. Śmiało możecie. Ej, no będziecie tak długo się zastanawiać? My mamy dobrą renomę chyba. No właśnie, więc chyba wszystko powinno być dobrze. Przyszli, w końcu się zastanowili, że chcą. A skąd ty to wzięłaś tą wodę? Chyba... O, nie posprzątaliśmy. No ogólnie też słabo jest trochę z tą łazienką, bo tutaj musiała być ta firanka. No tak może pokażę. No bo tu jest to okno, ale bez tego okna bardzo dziwnie wygląda wtedy budynek, moim zdaniem. Jak tutaj jest wtedy tak pusto, brakuje tu jakby takiego okna do tego, więc dlatego jest to okno, ale łazienka nigdzie mi nie pasowała w innym miejscu, no bo musiałam gdzieś te wejście zrobić, a z tej strony no tak dziwnie potem by tu było. No nie wiem, tu mi się wydawało, że najlepiej jest jakby taka przestrzeń do tego. No i stwierdziłam, że po prostu dam taką zasłonę. Nie powinno być to chyba jakieś problematyczne, ewentualnie jakieś żaluzje, ale żadnych żaluzji nie było takich. Tym bardziej, że to są jakby takie długie, wysokie okna, więc okej, na razie tylko jakieś kawki chcecie, a ja bym chciała, żebyście wy coś kupili. Dobrze, że pogoda się poprawiła, bo akurat tu właśnie są nasze rzeczy. A ty sobie sprzedawaj, no kochana. Okej, troszeczkę przyspieszyłam i ktoś coś kupił. W ogóle czemu ty nie poszedłeś i nie skorzystałeś z toalety, albo ty po prostu się nie myjesz, nie wiem. I ktoś coś kupił tutaj. Coś tu było. A, gofry chyba. Chyba gofry zostały kupione. Więc tyle dobrze. Ogólnie mamy ustawione ceny chyba na największe, co może być. No, ale musi tak być. Myślałam, że ktoś do nas tutaj przyszedł. No bo musimy jakoś zarabiać. O, 1000 coś! Dobra. No to dobrze, trochę zarobimy tych pieniążków. Bo ja bym chciała właśnie tego nowego pracownika. Nowego, no pierwszego w ogóle pracownika. Bo bym chciała właśnie, żeby ona mogła na bieżąco tam gotować, a tutaj by ktoś obsługiwał ten baryk. Na tym najbardziej by mi tak troszeczkę zależało. No i żeby ktoś mógł sprzątać i paskudne otoczenie. Już sprzątamy te książki, uspokój się. I to też nawet posprzątamy. A nie, ty musisz sama to sprzątnąć, no trudno. Tutaj posprzątane? Tak, wszystko jest tu posprzątane, tylko tu teraz. No fajnie, że oni na zewnątrz właśnie tutaj wychodzą. Ten ogródek uważam, że jest też spoko zrobiony. Najwyżej potem można go jeszcze troszeczkę powiększyć, to można przesunąć. W ogóle można to jeszcze rozbudować, także nie ma tragedii, bo to jest taka nawet spora działka, nie jest taka malutka wcale, jakby się mogło wydawać. I wtedy nawet właśnie by się tu powiększyło, by można było to pomieścić wszystko. Dobra, ty Oliwia sobie zjesz, tutaj już posprzątałaś troszeczkę, tutaj ktoś jest zadowolony. O, ktoś coś kupił, to fajnie. Trochę sobie zarobimy. Tutaj kolejny ktoś wychodzi zadowolony, więc super. I później to posprzątasz, żeby było czyściutko. O, tutaj wszystko już poszło, no to w ogóle super.
A to może tutaj, powiedzmy, żeby nie schło, <laughs> czy coś tego typu. 6 dni jeszcze jest to, okej. Tutaj też posprzątamy. Aha, bo ty lizaki kupiłeś. Nie, nie chcemy, nie chcemy z tobą. Dzięki. A tutaj może byś się przywitała z nią? Aha, bo ty musisz oczywiście oglądać, no jakby inaczej. Żebyś ty nie oglądała. Ojej, cena ci nie zadowala. Ale patrz, jakie masz atrakcje, okej? I jakościowe niektóre rzeczy też są akurat... O, kupiła, ale z ceny nie jest zadowolona. Ej, no girl. Myślę, że tak jest chyba lepiej. O, co ty pan? Co ty pan taki niegrzeczny się rządzi pan tu? Co to ma znaczyć? My takich nie lubimy. Nie lubimy takich w naszej firmie. Halo. Zaraz na policję zadzwonimy. Taka cudowna przecież nasza policja jest, nie? Znaczy w grze, no. Chociaż w Polsce. No też z tym <laughs> różnie bywa. Ale ty długo tutaj sprzątasz. Trochę musimy to przyspieszyć. Jak sprzątasz, to jesteś zadowolona. No to dobrze, no. W sumie to nie jest takie złe. O, wszystko już sprzedaliśmy. No dobra, no to trzeba zamykać w ogóle. Może po prostu iść i... Nie, nie chcemy sprzedawać, tylko zamkniemy sobie, no bo skoro mamy wszystko sprzedane, zarobiliśmy 5000. Ciekawe właśnie, ile będzie kosztował ten pracownik, tak właściwie. Wyganiamy innych, no trudno. Czasem tak jest, że trzeba innych wygonić. To już jest 19, to w sam raz wszystko poszło. Ej, to tak naprawdę spoko. No wiadomo, wszystkiego nie miałam uzupełnionego na maksa. I jest jakby tylko są dwa, nie ma trzech, ale no też nie ma na to jakby miejsca, żeby były trzy, no i też tyle nie naprodukuje nasza Oliwia, póki musi sprzedawać, tutaj ogarniać. I to też jest w sumie ten barek, bo za niego nic nie płacimy. No wiadomo, za cały barek trzeba było zapłacić, ale nie musimy płacić dodatkowo za jakieś tam te kawy, tylko jakby to już jest za darmo i tylko na tym zarabiamy. Okej, słoik na napiwki. Ej, został zyski z usług, to myślę, że to jest właśnie ten barek. I słoik na napiwki. A czemu to jest 9? 11, 9. Aha, że pewnie 9 osób dało. Okej. Okej, no to właśnie sporo z tych słoików jest. Ja nie sądziłam, że tyle będzie z tych słoików. No dobra. W ogóle jeszcze ogródek musimy ogarnąć. Ja ciebie już książki poogarniam. No i dobra. Ja bym chciała, żebyś tutaj to wszystko pozbierała. Zbierz cały plon. I tutaj mamy dużo... O, jeszcze to jest. Jeszcze to. A to dużo. Ja bym chciała, żebyś to też sprzątnęła. A, no i w ogóle tu łazienkę mamy zmienioną.
Wygląda tak łazienka. Bo chyba łazienki właśnie nie pokazywałam, a głównie chyba tylko łazienkę zmieniłam. No myślę, że taka dla Oliwii pasuje ta łazieneczka. No i tutaj jest ten telewizor, ale telewizor chyba wcześniej już dodałam. Kurde, już nie pamiętam, <laughs> jak to było. No, ale łazienka podoba mi się. W sumie jest ładnie tu zrobione, piękny jest ten kit. Więc w sam raz myślę, że tutaj taka łazieneczka jest jak najbardziej na tak. W sumie to już powinnam kończyć ten odcinek, bo już trochę będzie trwał. Więc tylko tutaj ją poogarniam. Albo w sumie już może zrobię to poza filmem. To tylko się pokaż ładnie, Oliwia. Akurat pod tym prysznicem jesteś, kurde. Może tutaj przyjdziesz. Okej, i rośnie ci towarzystwo, on nie stęka, nikt nie narzeka, że ty sobie tutaj piszesz do kogoś wiadomości, więc pod tym względem to towarzystwo jakoś urosło. O, okej, i jeszcze może tego pracownika byśmy teraz ogarnęli. Albo dobra, już zrobimy to w następnym odcinku na spokojnie, więc no, będę was tutaj żegnać naszą Oliwią. Oliwia jest mega, mega słodziaśna. Uważam, że naprawdę super pasuje do tego, bo ona jest taka słodka i ma akurat taki biznes pasujący do niej, więc no. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Zobaczymy, jak tam dalej nam to pójdzie i będziemy, no, zatrudniać nowego pracownika. Zaczniemy od tego. Myślę, że to będzie dobra opcja. Ona wtedy będzie mogła popiec. Ja pewnie poza filmem jeszcze tutaj z nią popiekę, żeby nie tracić na to za dużo czasu na rozgrywce, bo mimo wszystko to dużo czasu zajmuje i wydłuża niepotrzebnie po prostu film, więc myślę, że no, tak to będzie. Więc dzięki za oglądanie, będzie miło mi, jeżeli zostawicie subskrypcję, jeżeli da, zostawicie po sobie lajka, napiszcie komentarz, może macie jakiś pomysł na filmy, może mam coś zrobić, coś by Was interesowało, więc jak najbardziej piszcie to w komentarzach i oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. Za dużo tam może rzeczy nie wstawiam, no ale może coś częściej będzie się pojawiać. Raczej to chyba będą filmy z kasa albo posty z kasa, tak mi się wydaje, że chyba tak tam będzie przestrzeń na to. Tu raczej rozgrywka, jakieś budowle, chyba to ma więcej sensu. Ale dobra, już nie zatrzymuję i kończę ten odcinek. Trzymajcie się i cześć!